Międzynarodowy Obóz Pokoju. W Cieplicach został zorganizowany Międzynarodowy Obóz Młodzieży. Byli tutaj pionierzy z dalekiej Mongolii, chłopcy i dziewczynki z N R D, ze Związku Radzieckiego, z Ghany i z Finlandii. Wszyscy żyli w zgodzie i przyjaźni. Cały obóz podobny był do wielkiej międzyna- międzynarodowej rodziny.
Może powtórzymy niektóre słowa. Manifest.
Manifest.
Proszę. Manifest. Cieplice.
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 Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jeszcze raz.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Cze.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dobrze.
Ja chętnie chcę dziennikarstwo studiować i mm, dlatego też uczę się języka polskiego. Myślę, że to jest potrzebne już teraz w naszym czasie.
Ja, ja chcę studiować na uniwersytecie w Polsce. Będę mm, studiować mm, chemię.
No ja chcę, jeżeli pojadę do Warszawy na przykład, do Polski, ja chcę e, rozumieć, co ludzie mówią. I ja też e, chcę mówić z ludźmi.
Niemcy z N R D, nasi sąsiedzi zza Odry, jacy oni są, jacy my jesteśmy w ich oczach. Częstotliwość i łatwość wzajemnych kontaktów sprawiają, że coraz szybciej nawiązujemy znajomości, że znamy się coraz lepiej, że sami możemy konfrontować obiegowe opinie. Jacy więc oni są, jacy my jesteśmy. Opinie te kształtują ludzie z pogranicza, z pogranicza dwóch kultur, z pogranicza różnych obyczajności. A więc ludzie, którzy wśród nas żyli, z nami pracowali, którzy szczególnie często u nas bywają. Oni mogą wiedzieć, jacy jesteśmy, oni te opinie przenoszą, oni kształtują wśród innych obraz Polaka. A nam nie jest przecież obojętne, jacy jesteśmy w ich oczach. Pojechałem więc z naszą ekipą filmową do Niemieckiej Republiki Demokratycznej szlakiem znajomych i przyjaciół, aby odszukać ludzi, którzy znają Polskę i Polaków.